Ojej. Te włosy pozostawiają naprawdę bardzo wiele do życzenia. Ale to nie jest najgorsze. To absolutnie nie jest najgorsze. Włosy to są tylko włosy. Zetniesz je, odrosną. I tyle. Ale myślę o czymś zupełnie innym. Zrobiłem brzuszki. Serię pięć serii. trzydzieści, czterdzieści, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. I czuję się z siebie zadowolony, a jakże. Ps, żenada. Totalna żenada. To jest żałosne, naprawdę żałosne. Że ja zrobiłem tylko tyle brzuszków i jestem zadowolony. Żałosne. No ale cóż. I z czegoś takiego warto się cieszyć. Zawsze mógłbym zrobić brzuszków trzy i paść. A jutro czeka mnie po prostu trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt pięć. Otóż to. Po prostu co dwa dni podnoszę sobie o pięć. I w ten sposób działam. Być może to jest bez sensu, ale przynajmniej coś robię, a nie leżę jak ten byk i nic. Choć czuję się zmęczony i czuję, że mógłbym zrobić coś jeszcze. Chciałbym zrobić coś jeszcze, ale z drugiej strony to po prostu poszedłbym spać i, i to by się na tym skończyła moja wędrówka z dinozaurami. Jeżeli chodzi o Martę, bo na pewno wiele osób obejrzało już ten filmik, który był w języku angielskim, ale przetłumaczę go na polski. Chciałbym wiedzieć, Marto, co lubisz, czego nie lubisz, co cię kręci, a co wkurwia.
Do tego, jakie jest siedem twoich największych zalet i sześć twoich wad. Nie, że mnie to obchodzi, bo ja akceptuję ciebie, jaką jesteś. I to dla mnie nie ma absolutnie żadnego znaczenia, ale po prostu chciałbym cię poznać lepiej. Tyle. Poza tym czytam fantastyczną książkę księdza Ksawerego Knotza pod tytułem Nie bój się seksu, czyli kochaj i rób co chcesz. Czytam i zupełnie... I w końcu mam coś, co mi mówi: o, zawsze tak chciałem, ojej. A nigdy tak nie miałem. A zawsze tak chciałem. Tak samo jak mnie cię czepiali niektórzy, niektóre dziewczyny się mnie czepiały, co mnie interesuje ich przeszłość. Bo nie okłamujmy się, panowie. Nie okłamujmy się, bo nie ma co. Każdy mężczyzna chce być w łóżku najlepszy. I każda kobieta mówi mu, jesteś najlepszy. O, jasne. To jest właśnie to, nie? Że ty później, nawet jak usłyszysz, że jesteś najlepszy, to i tak zastanawiasz się, czy faktycznie tak jest, czy może jest coś innego, co mógłbyś robić lepiej. Hmm. I tak samo mają kobiety. Kobiety również mogą mieć żal o przeszłość twoją, mężczyzno. Dlatego też najlepiej znaleźć sobie prawiczka i znaleźć sobie dziewicę. I wtedy nie musisz być o nic zazdrosny, bo wiesz, że jesteś ten jeden i jedyny. I tyle. Bye. Pa, pa. Zapraszam i polecam, Jacek Zagórski.